Hej, hej, witam Was serdecznie na moim kanale i witam Was nie sama, bo jestem tu z Anią, jak widzicie, z Anią Plader z A P Derma Center i jesteśmy tutaj z tematem na sekrety urody, a będziemy dziś rozmawiać o naturalnych mydełkach. Tutaj Wam pokazuję przepiękne, stworzone mydełka właśnie przez Anię. Ania od jakiegoś właśnie czasu dłuższego yy, bardzo yy, wdrożyła się w te wszystkie naturalne produkty.
Bawię się, bawię się, bawię się.
Bawisz się, tak? Yy, nie tylko mydełka, ale dziś porozmawiamy sobie po prostu o mydełkach.
No dobra.
Tak. Yy, dlatego, że jeszcze również tworzysz inne rzeczy naturalne, ale może sobie zostawimy to na inny odcinek, jak myślisz?
Nie ma problemu.
Tak?
Możemy, możemy wspomnieć, robię kremy, e, toniki, sera, różne takie kosmetyczne e, produkty.
O, no to powiedz, co robicie? Mhm. Mhm.
No niekoniecznie dla siebie, dla swoich tutaj klientek.
Tak. E, Ania jest e, właśnie osobą bardzo artystyczną, nie tylko maluje, <laughs> bo przepięknie maluje, ale również tworzy, tak jak tutaj na przebitkach widzicie, przepiękne mydła, które nie tylko e, są naturalne, e, wzbogacone niektóre olejkami eterycznymi, tak?
Praktycznie wszystkie mają coś tam w sobie i mają jakby dawać jakiś efekt na skórę.
Mhm. Mhm.
Jedne są do oczyszczania skóry, drugie bardziej do pielęgnacji. Tutaj nie ma tylko, żeby myło, bo mydło jest po to, żeby myło, a te jeszcze dają dodatkowo jakieś, jakieś korzyści.
Mhm. Mhm. Korzyści. Mhm.
Tak, w zależności od potrzeby skóry.
I, a powiedz mi tak, bo teraz jest y, taka era tych żelów do kąpieli. <clears throat> Takie, tak mydła odeszły w zapomnienie, można powiedzieć, bo już rzadko, yy, znaczy jeszcze są oczywiście, ale tak ludzie bardziej yy, przeszli na żele do kąpieli, pianki do kąpieli.
Przeszli, prze, mi, mi się tak.
Powiedz mi, jaka jest różnica właśnie yy, w stosowaniu takich żeli, a na przykład taki, takich naturalnych mydełek.
No, podstawowa różnica to konsystencja.
Mhm. Mhm.
Żel jest dużo wygodniejszy, bo łatwiej się aplikuje, szybciej go można, on się nie rozmaka, gdzieś tam się nie ciągnie, mniej, mniej bałaganu zostawia żel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mydło jest troszeczkę bardziej takie problematyczne, jak tam gdzieś wody nam troszeczkę zostanie, to ono się ciągnie. Ale mimo wszystko no, jest, e, jest tym pierwszym produktem, który został stworzony, bo to jest mydło, to jest zasada z tłuszczem, czyli następuje proces chemiczny i powstaje mydło, zmydlanie się tego całego produktu.
Mhm. Mhm.
No i można tam dodawać wszystko wszyściusieńko. Żele, żele są dużo wygodniejsze. No sama powiedz, można tam dodać,
Ale też z żeli mało korzyści wyciągamy, bo żele bardzo rzadko są wzbogacone. E, no, to znaczy ja sama osobiście wiem, e, kupując nawet dermo e, produkty, na przykład żel, który nawilża, de facto ten, ja nie czuję tego nawilżenia w żelu.
jeżeli nie.
A na przykład stosując mydło, które kiedyś mi, mi dałaś, myjąc się właśnie tym mydłem, ja czułam właśnie taką powłokę jakby nawilżenia, które zostaje na skórze.
Mhm.
Nie mówię o olejkach, bo olejki do mycia to, to są super, ale mówię tylko i wyłącznie o żelach.
I mhm, mhm. Olejki super są. Mhm.
No.
Ja bardzo, bardzo dawno temu odeszłam właśnie od żeli.
Mhm.
Ze względów takich, no może, może przybliżę genezę tego, czemu zajęłam się tym i czemu tworzę mydła i dlaczego zrezygnowałam z żeli.
O właśnie. Mhm.
Dlatego właśnie, że czasami nie jestem ekspertem, nie testuję tak produktów kosmetycznych jak ty.
Mhm.
Kiedyś większe szaleństwo miałam na tym punkcie, ale teraz po prostu bardziej idę na ekologię, na coś, co, co daje nam naprawdę benefity.
Mhm.
Tak samo z kremami, z różnymi, to jest, to jest tylko moja, moja subiektywna opinia, nie wiem, może ktoś podziela ją, że no, nasz świat jest tak bardzo zanieczyszczony w te różne chemiczne produkty, które są dodawane stricte do, do, no do wszystkiego dzisiaj.
Mhm. Bo jest, tak. Mhm.
Nawet takie mydło w kostce kupione gdzieś tam w sklepie, no nie zawsze jest ono szczerze robione i dostarczane są do nich um, jakieś takie naturalne produkty, ponieważ do mydła można dodać kompletnie wszystko.
Mhm.
I e, czasami można zastąpić te takie mm, bardzo bogate w skład mydła, oleje y, y, jakimiś wypełniaczami, jakąś chemią, która daje wagę, y, jest tania w produkcji i, i, i praktycznie nie daje niczego, dlatego wysusza nam.
Mhm.
Mydło powstaje w procesie właśnie zasada tłuszcz, żeby wytworzyć mydło. Ja tutaj na pewno bardziej profesjonalne osoby, które mogą wytłumaczyć to wszystko, no ale do produkcji mydła jest używana soda kaustyczna i w momencie, kiedy jej proporcjonalnie da się za dużo, żeby szybciej proces przebiegł, ona jest drażniąca dla skóry, a mydło w prawidłowych proporcjach wytworzone i dobrze wyleżakowane, aczkolwiek są fachowcy, którzy twierdzą, że leżakowanie mydła to jest przereklamowane, praktycznie można używać trzy dni po, bo proces chemiczny zachodzi i, i praktycznie po trzech dniach jest już gotowe do użycia.
Mhm. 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 Mhm.
Przewertowałam wszelkie możliwe materiały, pewnie nie, ale na moje możliwości czasowe i, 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 i e, pooglądałam sobie różne takie fachowe, fachowe filmiki.
Mhm. Mhm.
Nawet y, zakupiłam trzy kursy w Black Friday, Czarny Piątek, tak, bo była bardzo duża obniżka, trzy levele właśnie wytwarzania mydła od podstaw, czyli ten pierwszy kurs, później następny um, i następny, trzymam takie, już jestem po.
U. <laughs> Mhm. Mhm. Mhm.
dwudziestego ósmego października zakupiłam, dwudziestego dziewiątego przerobiłam, trzydziestego już były pierwsze mydła od podstaw.
Wow, <laughs> no to gratulacje.
Wcześniej, wcześniej się bawiłam bardziej w bazy glicerynowe, bardziej bezpieczne i, i w ogóle.
Mhm.
Ale wracając do tej genezy tego czemu, dlatego, że no, nie dlatego, że jest moda na eko, na, na naturalne produkty, tylko dlatego, że jak my coś sami sobie zrobimy, tak samo jak ty ugotujesz w domu y, posiłek, y, to ty wiesz, co tam wsadziłaś do garnka i co powstało i co ty jesz, co ty spożywasz, z pełną świadomością, że byłaś na markecie u rolnika i kupiłaś bardzo ekoprodukt i to wszystko.
Mhm. Tak. Co wrzucam? Tak. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Dlatego mydło do mydła się nie równa, żel do żelu też nie, ponieważ można równie dobrze wytworzyć żel w domu, można pomieszać jakieś ekstrakty, aktywne składniki dodać, można dodać olejki, można zrobić no cuda po prostu niesamowite.
Też się nie równa. Mhm. Mhm. Mhm.
Przy okazji można kreować zapach i, i, i właśnie formę, jeżeli ktoś jeszcze umie troszeczkę przyozdobić to wszystko, wykreować coś, coś ładnego.
Mhm.
Do tego służą różne rzeczy, można i strukturą, i kolorem, i zapachem, i, i, i jakimiś dodatkami kwiatowymi, e, nasionkami, e, no, no przeróżne, przeróżne.
Tak.
Można robić peelingujące mydła, można robić czysto na przykład to mydełko jest z dodatkiem, nie dość, że tutaj się bawiłam w rzeźbienie, w rzeźbienie, to jeszcze jest dodany, dodany jest krem, który sama wytwarzam, więc wzbogaciłam to mydło w okrem, czyli ono jest naprawdę takie pielęgnujące.
Mhm. Przepiękne jest to mydełko. O, krem. O. Mhm.
To mydełko, to, to żółte mydełko, ono jest zabarwione olejem z mar- maceratem z marchwi.
No właśnie tu to żółte. Mhm.
Przede wszystkim jest dodany wosk pszczeli i jest dodany propolis, a propos przywieziony z Grecji przez nas, czyli jest bardzo, byłam w Grecji i, i stwierdziłam, on tak stoi, ja go nie używam i po prostu muszę gdzieś go wykorzystać, ale, ale, ale propolis no, od wieków jest znany, jeżeli chodzi o zdrowotne, prozdrowotne jakieś tam właściwości, więc można do tych mydeł dodać wszystko.
Mhm. Tak, bo ty byłaś w Grecji. No. Mhm. Mhm.
Znowu to, ono ma taką marmurkową strukturę.
Mhm. Bardzo piękne.
E, Więc też wykorzystane zostały mydełka, które były rzeźbione przeze mnie, bo coś tam mi się nie spodobało, więc wykreowałam sobie taką formę.
Wszystkie te mydełka są piękne.
Ten kolor taki marmurkowy, taki beżowy wręcz, jest z sproszkowanych owoców dzikiej róży.
O!
Więc mówię, do mydeł można dodawać wszystko. Dzika róża też ma jakieś tam zastosowanie, ona bardzo fajnie wpływa na naszą skórę. Tu też jest z kremem.
Tak, tutaj widzę też takie mydełko. O!
Szkoda, że nie można przez kamerę jakby przesłać zapachu, ponieważ każde z tych mydeł ma swój zapach.
Przesłać zapachu. <laughs>
Do tego z propolisem i z woskiem pszczelim nie dodawałam niczego, ponieważ ten propolis tak niesamowicie pachniał i nie każdy pachnie, bo to też y, każdy produkt naturalny ma swój zapach, kolor, y, strukturę, gęstość, w zależności y, gdzie, gdzie był pozyskany.
Mhm. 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 Jeszcze takie czarne mydło tu widzę.
Tak, to jest, to jest z glinką zieloną i węglem aktywnym. Tak, i tam są olejki eteryczne, chyba lawenda, eukaliptus.
Mhm.
Przepisy mam zapisane po przebytym kursie właśnie.
Mhm.
Bardzo, bardzo fajnie tam wszystko zostało wytłumaczone, żeby, żeby wszystkie te produkty, które wytwarzamy, nawet jeżeli dajemy je w prezencie, tak jak ja to robię, żeby, żeby wszystkie składniki były wypisane, ponieważ ludzie nawet na naturalne produkty są uczuleni.
Mhm. Tak. Tak. I warto w ogóle wiedzieć, tak.
Tak, czy na wosk, czy na, na wosk pszczeli.
Mhm.
Dużo ludzi ma, ma alergię na, nawet na miód, na wszystkie produkty pochodzące od pszczół, na różne jakieś orzeszki, czy, czy no cokolwiek.
Mhm. Mhm.
Także należy jakby opisywać wszystkie składniki takich produktów, czy kremów, czy, czy czegokolwiek, nie?
Mhm. A mam pytanie właśnie odnośnie tego czarnego mydła.
Mhm.
Do, do jakich cer skór byś polecała to czarne mydło z glinką?
Mhm. Glinka ma generalnie mm,
Bo to przypomnijmy, jeszcze Ci przerwę, Aniu, do twarzy również.
przede wszystkim, przede wszystkim do twarzy i do ciała, które to mydło jest dedykowane praktycznie do cer problematycznych z jakimiś egzemami, ewentualnie z problemami skórnymi takimi typu trądzik, zaskórniki.
Przede wszystkim do twarzy. Mhm. Mhm.
Właśnie ono jest bardzo czyszczące, ponieważ glinka absorbuje, ono niekoniecznie musi wysuszać, ponieważ jest to mydło, tam jest dużo właśnie fajnych takich olei, maseł, masło shea, oliwa z oliwek.
Mhm.
Generalnie te składniki, węgiel aktywny, on bardzo oczyszcza skórę właśnie tro, tro, tłusta, trądzikowa, yy, z nadmierną, nadmiernym, nadmierną produkcją sebum.
Mhm. Czyli mieszana, tłusta, jak najbardziej. Mhm. Mhm.
zatykającą się. No generalnie węgiel aktywny i, i glinka, one normalizują, oczyszczają. Także mówię, każde mydło ma jakieś, jakąś rolę.
I właśnie, więc ja Cię zapytam o każde mydło. Jaką mydło, y, mydło ma rolę właśnie to...
Mhm.
Y...
Ono jest bardzo takie delikatne, tam jest bardzo dużo też e, e, kremu, ale mm, niekoniecznie.
Mhm. Te są podobne w działaniu, tak? Czy nie?
To, to jest z kremem, z kremem nawet nawilżającym.
Dobra, to ja to odkładam.
To jest bardzo, bardzo, bardzo pielęgnujące.
To ja jeszcze do tego powrócę. Mhm.
Ono, bo każde mydło, jedno jest e, mniej natłuszczające, nawilżające. Mówię, też zależy, zależy od tego, jakie mamy potrzeby.
Mhm.
No zazwyczaj kiedyś na przykład, może to jest taka reklama, ale mydło Dove było fajne, ja je lubiłam, bo ono było takie kremowe, mięciutkie i, i sympatyczne.
Kremowe. Ja też je lubiałam. Mhm.
To jest bardzo podobnej konsystencji.
Mhm.
Łuska. <laughs> Konsystencji jak Dove, jak się je, i ono tak pachnie takim anyszkiem, nie wiem czy, czy tak, jest anyszkowe i no generalnie one mają wszystkie takie delikatny zapach.
<laughs> Mhm. Tak, no, no jest takie anyszkowe. Mhm.
Olejki eteryczne, one się, niektóre się szybciej ulatniają z tych mydełek, niektóre dłużej zostają, no ale gdzieś tam w środku jest, więc w procesie mycia się, zmydlania tego mydła ta kosteczka cały czas jakoś tam pachnie.
Tak. A to marmurkowe, co mówiłaś, to jest taki brąz, taki nude kolor właśnie z marmurkiem, bo tutaj u góry jest marmurek.
Tak. Tak. I to daje, i to, i, tak, i to, to ten kolor dała nam ta róża, dzika róża sproszkowana.
Mhm. Mhm. Dzika róża. Mhm. Do, do jakichś cer byś polecała, do...
Można tak, no znaczy naczynkowej, generalnie róża, olejek różany, tak, sucha.
Mhm. Sucha też, czy nie bardzo? Tak.
One są zazwyczaj wszy-, wszystkie są fajnie nawilżające.
Te będzie do suchej idealne. Mhm.
To troszeczkę bardziej może, może jakby wysuszać, ponieważ ono ma za zadanie absorbować to nadmierne sebum, które nam się wytworzy na skórze, no i odblokowanie tych por.
Mhm.
Są bardziej hardkorowe te mydła, niektóre, <laughs> niektóre bardziej nawilżające, ale generalnie my, my, my patrzymy, jeżeli chodzi właśnie o mydełka, jeden lubi się aż żeby tam piszczało jak się umyje, drugi właśnie lubi fajną, taką nawilżoną.
Mhm.
My kobiety bardziej zwracamy uwagę na, na to nawilżenie, na tą mięciutką skórę.
Nawilżenie. Mhm. A te, te, te przepiękne, okrągłe z wyrzeźbionym kwiatem.
Pielęgnacja. Tak, one, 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 one są z kremem takim nawilżającym, są bardzo delikatne, też nawilżające, ładnie, delikatnie pachnące, takie typowo kobiece.
Mhm.
No i, i bardziej
Czy, a i cera oczywiście sucha, normalna,
tak, tak, to, to zazwyczaj ja
a mieszana i tłusta w, w tym przypadku?
też może być, bo do, do mycia ciała każde z tych mydeł się, się nadaje, nawet tym czarnym można myć ciało i, i tutaj nie ma problemu.
Też. Mhm. Do mycia ciała, no właśnie.
Żadne z nich nie wysusza i po żadnym z nich nie czujemy dyskomfortu.
Mhm.
Jeżeli tak mydło działa i, i wysusza i skóra jest ściągnięta, to znaczy, że coś nie tak jest z tym mydłem.
Mhm.
Tak nie powinno być.
Czyli nie, czyli nie ze skórą, tylko coś z mydłem jest nie tak.
Mydło? Tak, dokładnie. Mydło ma myć.
A tak, a to taki przypominający taki gruby plaster miodu. Jeszcze tutaj mamy taką...
To jest właśnie z propolisem i woskiem pszczelim, to jest typowo pielęgnujące.
Mhm.
Jak ktoś ma problemy właśnie, yy, ono pachnie, nie wiem czy zauważyłaś, jak powąchasz, ono pachnie takim, no cięż, ciężko określić ten zapach, takim właśnie miodem.
I to już jest bez zapachu, tak? To jest... Czymś pachnie, ale to nie jest taki eteryczny zapach na pewno.
Mhm. To nie jest, nie, to na pewno tu nie zostały dodane żadne olejki eteryczne.
Mhm. Mhm.
E, propolis może, tak, pro, takim, takimi miodowymi e, produktami, znaczy pochodzenia od, od, od pszczółek, no.
Propolis, ten propolis. Mhm. Na... Od pszczółek. Czyli warto zadbać o pielęgnację naszej skóry i cery właśnie takimi naturalnymi produktami i w przypadku właśnie oczyszczania, oczyszczać tą skórę właśnie, czy skórę twarzy, czy skórę całego ciała po prostu naturalnym mydłem.
Naturalnymi produktami, tak, dokładnie. I niekoniecznie można też oczyszczać, są różne produkty, niekoniecznie na przykład są cery, które potrzebują bardzo delikatnego traktowania, czyli tutaj już wchodzą o, oczyszczanie olejowe, także też oleje są naturalne.
Mhm. Mhm. Tak. Oleje naturalne. No ja lubię oczyszczanie olejowe, ale powiem Ci, że yy, z chęcią yy, wypróbuję na twarzy, tak.
Dokładnie. Mm. Wypróbujesz, dzisiaj, dosta- dzisiaj dostaniesz.
Nie tylko ja, właśnie. I teraz się tutaj zatrzymam.
Tak, tak, tak.
I mamy taką małą niespodziankę dla Was, to znaczy bardziej Ania ma tą niespodziankę, czyli można wygrać y, trzy mydełka naturalne. Y, I wystarczy, jak chcecie wziąć udział w takim rozdaniu, wystarczy subskrybować oczywiście mój kanał, obserwować y, mój profil na Instagramie oraz profil Ani na Instagramie. Ja wszystkie linki i wszystkie takie warunki tego małego rozdania zostawię w opisie na dole, a w odpowiedzi po prostu musicie tylko wpisać biorę udział i mydło, którego pref- preferujecie. A są cztery do wyboru, Aniu.
Tak, które byście chcieli otrzymać, czyli czarne, róża dzika, propolis i krem.
Czyli wpisujecie mydło, mydło czarne, mydło dzika róża, mydło propolis i mydło krem. Czyli odpowiedź jest bardzo prosta, biorę udział i rodzaj mydła. Ja oczywiście te wszystkie rodzaje mydła zostawię w opisie na dole, żebyście po prostu wiedzieli, jak sprecyzować bardziej odpowiedź. Także na wszystkie komentarze czekamy do tygodnia czasu.
Po tygodniu Agnieszka tutaj
Przyjadę do Ani i wybierzemy trzy osoby, które te mydełka wygrają.
tak wyślemy
Zapakujemy i wyślemy do Was te produkty. To na, na każdy koniec świata, także tutaj nie ma żadnego ograniczenia, jeśli chodzi o odpowiedzi, bo to nie tylko z Irlandii, ale z Polski, z Niemiec, no z Anglii, także gdziekolwiek.
na każdy koniec problemu. Tak, wszędzie, gdzie, gdzie, gdziekolwiek ktoś się znajduje.
Także zapraszamy na to rozdanie i zapraszam, zapraszamy właśnie yy, zwłaszcza do opisu na dole, bo tam wszystkie warunki, wszystko ja zostawię wypisane yy, dokładnie.
Agnieszka wróci do domu i będzie ciężko pracować.
<laughs>
<laughs>
To znaczy ty się napracowałaś, bo to ty zrobiłaś te przepiękne mydełka.
Właśnie, właśnie w tym,
Ja tylko naj-, ewentualnie zapakuję. <laughs>
Agniesiu, właśnie w tym cały, cała zabawa, że to mi sprawia tyle przyjemności, radości, tak, że, że te produkty, no te mydła i nie tylko mydła powstają po prostu z mojej pasji, bo mnie to interesuje, mnie to cieszy.
Mhm. Robisz to, bo bardzo lubisz, tak? Mhm. Mhm.
Sama, sama z, miałam kiedyś takie problemy ze skórą, gdziekolwiek, cokolwiek użyłam, to mnie swędziało, bolało, nie wiem, dostawałam jakieś alergii, dlatego y, praktycznie to mnie popchnęło do robienia takich rzeczy.
Mhm. Czyli to była taka motywacja do robienia mydełek.
Motywacja, tak, szukałam alternatywy, y, żeby zrobić coś, żeby czuć się dobrze. Też nie, nie każdy produkt pasuje dla każdego.
No dokładnie.
Każdy musi sobie dopasować, bo my mamy jakieś tam preferencje, tyle ile ludzi, tyle potrzeb.
Tak.
Także y, mam nadzieję, że te trzy osoby będą zadowolone. Na pewno będziemy prosili o, o y, opinię.
O komentarze i opinie, jak się sprawdziły właśnie u Was te mydełka.
Y, tak, jak, jak, jak one posłużyły.
No. Mhm.
Y, to będzie bardzo taka cenna uwaga dla mnie.
Dla Ani, tak? Jako producenta tych mydełek po prostu...
Y, nie producenta, nie producenta, to są olbrzymie, olbrzymie słowa.
<laughs> Ale kto? No pro...
Nie, po prostu zaczynam, zaczynam robić coś.
Ale produkujesz, także jesteś ty producentem.
Może kiedyś, nie no, w, pewn-, w pewnym sensie manufakturalnie, czyli, czyli zajmuję się wytwarzaniem, to jest takie rękodzieło, można powiedzieć.
<laughs> No tak. Mhm.
Produkcja to już jest takie wielkie słowo, gdzie koncerny tego używają, a ja jestem daleka od tego.
Aha.
Jest to wytwarzane z miłością, z serduszkiem, daję,
I robisz to tak, jakbyś robiła to dla siebie po prostu.
bo ja to robię dla siebie i dla swoich tutaj dziewczyn, e, także dla, dla, dla ludzi, którzy, którzy mają ze mną kontakt, dzielę się tym, także bardzo zapraszam i bardzo cenne opinie będą, nawet te krytyczne, jeżeli komuś coś będzie nie odpowiadało, czy forma, czy mm, jak one się zachowują pod koniec, w środku gdzieś tam, to, to będzie bardzo cenne, także ja się tego nie boję.
Dla siebie? Tak. <laughs> Mhm. Dokładnie, dlatego że... Mhm. I Ania czeka na takie opinie szczere.
I bardzo nawet proszę o, o, o opinie takie, bo to będzie, bo to będzie konstruktywne.
Szczere, dlatego że na tej, na zasadzie tych szczerych opinii, konstruktywnych, yy, zawsze można wyciągnąć jakieś wnioski, czyli poprawić jakiś dany produkt pod jakimś tam kątem.
Mhm. Coś poprawić. Mhm. Mogę, mogę ulepszyć, mogę zrobić coś jeszcze fajniejszego.
Mhm. Tak. Dziękuję, Aniu, za rozmowę.
Dziękuję serdecznie, Agniesiu.
Dziękuję, że przybliżyłaś nam temat takich właśnie naturalnych mydełek.
Nie ma problemu.
Jeszcze raz zapraszam na rozdanie tych mydełek i do, do wzięcia udziału. Ja Wam ślicznie dziękuję za obecność i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, na razie, pa pa!
Pa.